Dobry, witam wszystkich przybyłych Państwa, witam najważniejsze osoby tutaj prawie dzisiaj, czyli młodzież z Skry Częstochowa i Ajaksu Częstochowa. Witam rodziców młodzieży, witam prasę, tej, której zależało, aby tu być, czyli najważniejszej w naszym mieście i regionie. Witam prezesów obu klubów, osób, które dążyły do tego spotkania i do tego, aby chyba bezprecedensowe w mieście spotkanie stało się faktem i bezprecedensowa umowa. Proszę Państwa, chcieliśmy poinformować częstochowskie środowisko o umowie, która wchodzi w życie z dniem dzisiejszym. To jest umowie współpracy między klubami UKS Ajaks Częstochowa i ks Skra Częstochowa. Może poproszę i oddam głos prezesom klubów, panu Marianowi Dziewońskiemu i panu Arturowi Szymczykowi.
Witam serdecznie Państwa, przede wszystkim zawodników Ajaksu i Skry, także media. Rzeczywiście to, co dzisiaj obchodzimy w Częstochowie, jest ważnym wydarzeniem w świecie piłkarskim, szczególnie w tym świecie piłki nożnej, gdzie bardzo trudno jest rozmawiać z klubami, bardzo trudno robić wspólne przedsięwzięcia, ale jednak chcieliśmy pokazać, że jest to w Częstochowie możliwe. Ajaks, Uczniowski Klub Sportowy, ma już 13-letnią tradycję, jest klubem, który poświęca się całkowicie w swojej działalności młodzieży, nie ma piłki nożnej starszej, seniorskiej, dlatego też od wielu lat zależało nam na podjęciu współpracy z klubem, który po pierwsze by w swoim działaniu był klubem profesjonalnym, po drugie rokował nadzieję na rozwój i zdobywanie coraz wyższych klas i po trzecie, żeby można było wspólnie przedsięwziąć działania, które by pozwoliły nam zidentyfikować działania po to, aby zagospodarować coraz więcej młodzieży. I właśnie po wielu rozmowach z różnymi klubami udało nam się taką umowę skonstruować i dzisiaj ona będzie podpisana. Za to serdecznie dziękuję władzom klubu Skra, jak również obecnemu prezesowi.
Witam również wszystkich Państwa. Przedmówca powiedział praktycznie wszystko, do czego żeśmy dzisiaj tutaj, po co żeśmy się tutaj dzisiaj spotkali. Mnie również jest bardzo przyjemnie, że podpiszemy taką umowę i że dzieci będą znały swoją przyszłość, a my jako dwa kluby z Częstochowy pokażemy innym klubom słuszną drogę, jaką można podejmować przy współpracy, a nie tylko wytykać sobie i przepychać się w środowisku sportowym. Mam nadzieję, że przy 85-leciu Skry, które w tym roku będzie miało miejsce, jest to bardzo dobry przykład, że jednak można wspólnie działać i jest to dobry przykład z naszej strony dzisiaj właśnie. Dziękuję.
Można i trzeba, chciałoby się powiedzieć. Proszę Państwa, panowie trenerzy, trener koordynator do spraw szkolenia Skry Częstochowa oraz pan trener Marek Pawłowski przedstawią nam projekt, znaczy nie projekt, plan działania, plan przepływu zawodników i plan współpracy, który kluby stworzyły razem.
Wszystko będziemy mieli ładnie opisane. Nie ukrywam, że te rozmowy między dwoma klubami trwały już od jakiegoś czasu. Cieszymy się, że udało nam się to sfinalizować. Jak tutaj prezes powiedział, Ajaks od 13 lat bardzo dobrze szkoli młodzież z rejonu północy, z rejonu tysiąclecia. Skra miała pewne zaniedbania, w tej chwili coraz mocniej jak gdyby kształtuje się też na rynku piłkarstwa młodzieżowego, a to nam tylko jeszcze przysporzy młodych talentów i na pewno będzie nam łatwiej w przyszłości dostarczyć do pierwszej drużyny seniorskiej, obojętnie w której ona będzie lidze, mam nadzieję, że jak najwyższej, młodych chłopców, którzy potrafią grać dobrze w piłkę. Nie ukrywam, że rozmawialiśmy tutaj z trenerem Pawłowskim od jakiegoś czasu już, chyba bodajże 2 lata temu był taki temat i trener tutaj nawiązał do tej współpracy, my żeśmy dojrzewali do tej myśli. Udało się w ciągu pół roku, dopracowaliśmy szczegóły. No i efektem jest ten plan i to wszystko, co chcemy tutaj wdrożyć. Mam nadzieję, że z korzyścią dla obydwu klubów, a przede wszystkim celem nadrzędnym jest wychowanie jak największej ilości młodzieży, która nie będzie nam uciekała gdzieś na zewnątrz do klubów śląskich, tylko będzie miała szansę rozwoju w dobrym klubie, w dobrze poukładanym, gdzie ma dobrych szkoleniowców, dobrą bazę sportową i też opiekę medyczną, bo to też jest bardzo ważne. Czy to jest główny nadrzędny cel? Chcemy szkolić młodych ludzi, którzy będą zasilali szeregi zespołu, pierwszego zespołu Skry Częstochowa. Na pewno w dalekiej przyszłości też te jednostki, które będą wybitne, postaramy się umożliwić im przyszłość i karierę w zespołach wyższej klasy rozgrywkowej, niż będzie to pierwszy zespół Skry. Mam nadzieję, że któryś nawet założy kiedyś oby koszulkę z białym orłem na piersi.
W tej chwili Polski Związek Piłki Nożnej zmienił, zmodyfikował troszeczkę system szkolenia, system rozgrywek w całej Polsce. On będzie ujednolicony dla całej Polski, nie będzie tak jak do tej pory, gdzie każdy związek sportowy grał na bardzo różnych zasadach. Tu grali po 11, tutaj po 9 w tej samej kategorii wiekowej. W tej chwili to jest ujednolicone i ten projekt, który zrobiliśmy, jest dokładnie odzwierciedleniem tego, co założył sobie Polski Związek Piłki Nożnej. Tak jak Państwo widzicie, będziemy szkolić w kategorii żaka, orlika i młodzika. To jest mniej więcej, są to roczniki, lata 7-8-latki będziemy zaczynać. Każdy będzie szkolił tych chłopców u siebie. Nie będziemy sobie wchodzić w drogę, nie będziemy podbierać zawodników. Podzielimy sobie Częstochowę na rejony. Będziemy, zresztą z tego co już wiem, Ajaks ma swoje szkółki, bodajże 4 szkolące tych najmłodszych, ma najmłodsze roczniki. Więc z tego, co ustaliliśmy, Ajaks rezygnuje ze szkółki, która jak gdyby mieści się na terytorium, jest blisko klubu sportowego Skra Częstochowa, natomiast te główne szkółki to jest szkółka Północ, Tysiąclecie, tam gdzie Skra no, ma mniejsze wpływy, będą to szkółki Ajaksu. Ta młodzież będzie się szkoliła, chcemy, żeby oni jeździli na wspólne obozy, wspólne turnieje. Ajaks ma tradycję turniejów międzynarodowych, od lat jeżdżą na turnieje do Danii, do Niemiec, więc na pewno my też będziemy chcieli wspólnie tutaj uczestniczyć. Mamy różne jeszcze propozycje współpracy, chcemy włączyć w to wszystko rodziców, żeby te dzieci też wiedziały, że po skończonym pewnym okresie w swoim szkoleniu piłkarskim przejdą do piłki dorosłej, bardziej profesjonalnej, do treningu profesjonalnego, bo tak naprawdę w wieku 7-8 lat oni zaczynają, to jest forma zabawy, kształtowania pewnych nawyków ruchowych. Mamy schemat dwóch klubów. Proszę zobaczyć, Ajaks po jednej stronie, Skra Częstochowa po drugiej. Tak jak mówię, te kategorie, nowa nomenklatura, Żaki, Orliki, Młodzik w każdej tej kategorii. Krótko mówiąc, żeby już tutaj nie zabierać zbyt wiele czasu, Ajaks postanowił i postanowiliśmy wspólnie, że będzie kształtował swoje grupy wiekowe do trampkarza, już w tej chwili nie ma nomenklatury trampkarza starszego, tylko trampkarz. 13-14-letni chłopiec praktycznie będzie rozpoczynał taką przygodę z dorosłą piłką i gdzie ten trening będzie w większym wymiarze czasowym.
Chcemy, aby przechodziły te grupy właśnie na poziomie trampkarza. Ajaks w tej chwili ma grupę młodzika na poziomie Śląskiej Ligi Trampkarzy. Ta grupa docelowo chcemy, żeby ta grupa w Ajaksie jedna bądź dwie, to w zależności od rocznika, funkcjonowały na poziomie Śląskiej Ligi Juniorów. Po skończonym roczniku całość płynnie przekazywana jest, całość, grupa najbardziej uzdolniona jak gdyby, połączona z grupą, która pracuje również w Skrze, tworzy całość i przechodzi do Śląskiej Ligi Trampkarza. Docelowo również Skra chcemy i dążymy do tego, żeby Skra miała trzy grupy młodzieżowe na poziomie Śląskiej Ligi Trampkarza i juniora starszego i młodszego. Jest to spore przedsięwzięcie logistyczne, bo do tego trzeba i lub, i bazy, ale przede wszystkim no, dobrych piłkarzy. To jest w tej chwili bolączka. Mam nadzieję, że ta współpraca nam pomoże w jakiś sposób dostarczać tutaj zdolnej młodzieży. Krótko mówiąc, docelowo jedna lub dwie drużyny Ajaksu w Śląskiej Lidze Trampkarzy i trzy drużyny w Skrze na poziomie trampkarza i juniora młodszego i starszego, czyli tak naprawdę jak dobrze pójdzie, to zawodnik ma szansę 5-7 lat grać na poziomie Śląskiej Ligi, a to już jest na pewno dużo większa korzyść niż to, co tutaj mamy u siebie w regionie. Na pewno stwarza możliwość rywalizacji na dużo większym poziomie, na dużo lepszych boiskach i na pewno no, daje nam popatrzenia na to, co my mamy, co możemy mieć. To pokrótce, moi drodzy, tak to wygląda, jeśli chodzi o tą współpracę. Jeśli trener Pawłowski chce tutaj coś dopowiedzieć, to zapraszam ewentualnie tam.